Za każdym razem, gdy więzień brał swoje lekarstwo, potajemnie je wypluwał, kiedy strażnik nie patrzył. Następnie niedbale sięgał po pudełko z nicią. Kiedy wszystko już wypluł, szybko wyciągał z pudełka cienką nić. Potem wyjmował wcześniej ukryte lekarstwo i mocno przywiązywał je do fiolki przy pomocy tej nitki. Starannie przymocował koniec nici do swoich zębów. Jack następnie powoli wsuwał fiolkę do ust, kawałek po kawałku, zaciskał pięści, aż w końcu połknął ją do żołądka. Potem rozebrał zapalniczkę, wyjął z niej krzesiwo i wsunął je w przestrzeń pod paznokciem. Gdy upewnił się, że działa, natychmiast je ukrył. To był pierwszy etap jego planu ucieczki. Wkrótce Jack został załadowany do helikoptera, ale nie opuszczał więzienia. Miał bowiem oddać szpik kostny ciężko choremu chłopcu, ponieważ bogaty ojciec chłopca zapłacił pięć milionów dolarów, by Jacka zabito. W tamtym momencie przygotowania do operacji były już zakończone. Pozostało tylko eskortować Jacka. Gdy helikopter wylądował, sznur policyjnych samochodów szybko oczyścił drogę dla więziennej furgonetki, dojechali bez przeszkód do wejścia szpitala. W tym czasie dyrektor więzienia był niezwykle poważny, bo Jack w furgonetce oznaczał dla niego ogromny majątek. Wtedy jednak policyjny pies wyczuł coś podejrzanego u Jacka, co ten natychmiast próbował ukryć. Kiedy Jack zobaczył poufne dokumenty przekazywane personelowi szpitala, od razu zrozumiał, że należy teraz do bogacza. Spojrzał na mężczyznę przed sobą z wielką wdzięcznością. Bez niego nigdy nie miałby najmniejszej szansy na ucieczkę. Po tym jak lekarze dowiedzieli się, że Jack jest niebezpiecznym i wysoko ryzykownym więźniem, mogli tylko ostrożnie położyć go na szpitalnym łóżku, nie zdejmując mu kajdanek. Kiedy lekarka odpowiedziała na komplementy Jacka, postanowiła mu je zdjąć. Wtedy Jack ugryzł fiolkę z lekarstwem, którą wcześniej połknął, bo wiedział, że lekarka zaraz go znieczuli. Natychmiast się przygotował. Pielęgniarka pospieszyła, by wstrzyknąć mu środek znieczulający. Po zastrzyku Jack zamknął oczy, odwracając głowę w drugą stronę. W tym samym czasie chłopiec czekał na przeszczep szpiku. Pielęgniarka sądziła, że Jack zaraz straci przytomność. Nie wiedziała jednak, że wcale nie mdlał.